Siemanko, witajcie, cześć, jestem Jason i witam was po raz drugi w mojej kuchni, gdzie już był jeden odcinek, gdzie gotowałem szormę, tutaj się pojawi odnośnik do tego filmu. Także zapraszam was, zobaczcie koniecznie, co tam się wyprawiało. A w dzisiejszym odcinku ugotuję coś innego, coś smacznego i trochę zdrowego. Także zapraszam was już teraz do oglądania. Sposób przygotowania na karkówkę.
Hit that jive jack, put it in pocket till I get back. I'm going downtown, see a man, and I ain't got time. Shake your hand.
Do dzisiejszej potrawy będę potrzebował tak: jedno jabłko, cebula, no oczywiście wiadomo, karkówka, przepis na soczystą karkówkę, sałata, sos sałatkowy, ale to już jak to woli, ja wybrałem koperkowo-ziołowy, słodka papryka, pieprz, sól, koperek, czosnek, dwa pomidory, no i oczywiście ziemniaki, których tutaj nie kładłem.
Hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk gon' give it to you. 'Cause Uptown Funk.
Ok, tu już mam w misce przygotowane, znalazłem miskę, przygotowane mięso, karkówkę pokrojoną już w plastry i umytą. Ale jak wam się tego nie chce robić, tak jak ja to zrobiłem, możecie poprosić w sklepie, na pewno wam to pokroją i umyją już na miejscu, żeby do domu przynieść już gotowe. No i co, i teraz będę robił do tego marynatę, tak zwaną. Po pierwsze co, już przygotowałem sobie tutaj taki olej, mam pomidor, bazylia i czosnek. Tego na początek daję niedużo, żeby tylko mi się fajnie połączyło z przyprawami. Co dodaję jeszcze? Słodką paprykę. Oczywiście na oko. Dobra, starczy. No i co teraz? I teraz ten przepis na pomysł na, czy jak to się tam nazywa. Ja wsypuję to całe, bo mam tutaj 5 albo 6 plastrów tej karkówki. Tutaj jest na opakowaniu napisane, że tylko 4 plastry i każdy po 100 gram. To opakowanie jedno jest na 4 plastry i po 100 gram. No to ja w takim razie wsypuję wszystko. I do tego daję jeszcze łyżeczkę musztardy stołowej zwykłej. Łyżeczka, łyżeczka i pół.
Don't believe me, just watch.
Come on.
Jak zwykle ręka cała brudna. Dobra, i tak wymieszane mięso. Ja zaraz zakryję folią i dam to do lodówki, żeby to sobie wszystko fajnie tam naszło. A w międzyczasie zacznę robić sałatkę.
Before we leave, baby, I got something to say. Hey. Uptown funk you up. Uptown funk you up. Hey. Uptown funk you up. Uptown funk you up. I said uptown funk you up. Uptown funk you up. I said uptown funk you up.
Ok, mięso już mamy porychtowane. Teraz zabieram się za sałatkę. Tak jak mówiłem, potrzebne będą mi dwa pomidory, sałata, koperek i sos sałatkowy.
Come on, dance, jump on it. If you sexy, then flaunt it. Well, it's Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Ooh! Hey, come on. Yeah. Don't believe me, just watch. Woo! Yeah, come on. Hey, come on.
Dobra, tak jak widzieliście, sałatę już mam i pomidory umyte, teraz zajmę się koperkiem.
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Hey, hey, hey.
Zabieram się za krojenie pomidorów, a później tą sałatę, którą umyłem, porwę w takie, nie będę jej kroił, a porwę je w takie małe kawałeczki i wrzucę do miski.
I got one foot out the door, where are my keys? 'Cause I gotta leave, yeah, in the back of the cab. I took the drive ahead of time, get me the fast. I got your body on my mind, I want it back.
Pomidory kroję na początek w takie grube paski, a później w taką nierówną kostkę. Jak mi się ukroi, tak jest.
You the one I want to want me. And if you want me, girl, you got me. There's nothing I know I wouldn't do, I wouldn't do, just to get up next to you.
Ok, pomidora na razie nie wrzucam, poczekam, zaraz to zrobię, jak tylko wrzucę sałatę dopiero później, bo później by ciężko by było to wymieszać wszystko, bo ten pomidor by opadł na samo dno i by było ciężko, i dlatego najpierw wrzucam sałatę, później daję pomidory, później koperek, no i na sam koniec sos sałatkowy.
You open the door, Wearing nothing but a smile, down to the floor. And you whisper in my ear, baby, I'm yours.
Ok, wszystko mam już przygotowane. Sałata jest porozdzierana, pomidor pokrojony, koperek pokrojony, sos sałatkowy już zrobiony. Z sosem sałatkowym nie ma jakiejś większej filozofii, bo wszystko jest napisane na odwrocie opakowania. Dobra, wsypuję teraz pomidory.
What it do? I what it do? Just to get up next to you.
Dodaję koperek.
Gets me so high, so high.
I to wszystko zalewam sosem sałatkowym.
Gets me so high, so high.
Ok, sałatkę mam już zrobioną. Teraz będę wracał do mięsa. Rozgrzewam piekarnik do 200 stopni, żeby tak dobrze się nagrzał. Wkładam karkówkę do naczynia żaroodpornego. Znaczy najpierw wkładam do rękawu, w którym będzie się piekło to wszystko z tymi przyprawami, z całym tym olejem, tym tłuszczem, które z siebie wytopiło i które ja też dodam. No i oczywiście z jabłkiem. Jabłko, zaraz zobaczycie, pokroję w takie małe ćwiarteczki, gdzie później powrzucam parę gdziekolwiek, żeby złamać ten smak tej całej karkówki, żeby też dodać trochę słodyczy do mięsa.
What do you, what do you, what do you, what do you mean? You're so indecisive, what I'm saying. Trying to catch the beat, make up your heart. Don't know if you're happy, you're complaining. Don't want for us to win.
Ok, tak jak mówiłem, już mięso wyciągnąłem z lodówki, otwieram to. Powinienem zrobić trochę wcześniej, żeby to bardziej sobie naszło tą marynatą. No ale niestety dopiero niedawno wróciłem ze sklepu. I tak, to mięso, które tutaj mamy w misce, oczywiście dajemy do woreczka. Nie wiem, czy mi się tak uda. Mięso mam już w woreczku, dorzucam teraz tych parę jabłek. Dobra, tyle wystarczy. Co oczywiście, o czym jeszcze zapomniałem, to cebula. Dałem tylko pół cebuli, bo ja tam za bardzo nie przepadam za cebulą, więc dałem tylko połówkę.
Said you're running out of time, what do you mean? Oh, baby. Oh, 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 what do you mean? Better make up your mind, what do you mean? I wanna know. Oh, what do you mean? Said you're running out of time, what do you mean? Oh, baby. Oh, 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 what do you mean? Better make up your mind. What do you? What do you? What do you? What?
Ok, wszystko już mam zrobione. Sałatka, karkówka właśnie się piecze, sałatka jest w lodówce, dochodzi. Zostało mi tylko obrać jeszcze ziemniaki i będzie wszystko gotowe. Także będziemy się już widzieć po zrobieniu wszystkiego, jak będę Wam pokazywał, jak to wszystko ładnie i smacznie wygląda na talerzu. Ok, mam nadzieję, że Ci się podobał dzisiejszy odcinek. Zapraszam Cię do lajkowania, komentowania, subskrybowania. Zapraszam Cię na moje strony internetowe Facebook, Instagram, Snapchat, SKFM. Te wszystkie linki do tych stron będziecie mieli podane właśnie pod tym filmem, także zapraszam Cię już teraz do tego wszystkiego, co tam jest, co wymieniłem przed chwilą. A tymczasem ja zabieram się do pałaszowania mojego pysznego dzisiejszego, późnego, już prawie kolacyjnego obiadku. Trzymajcie się, cześć!
On the rack, they're dancing in the streets. Hands up, holler back, and come on, dance with me. Hands on your hips and work it, baby, please.